Zapraszam Państwa na praktyczny przewodnik po uzupełnieniu wniosku o świadczenia na rzecz ochrony miejsc pracy z Funduszu Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych. Aby ubiegać się o takie środki, przedsiębiorca e, musi spełniać e, warunki, które jakby ustawodawca nałożył. Opowiem o tych warunkach pokrótce, natomiast jeżeli są Państwo zainteresowani głębszym zapoznaniem się z tą tematyką, zachęcam do skorzystania z webinaru sprzed dwóch tygodni, w którym szczegółowo omawiałyśmy te zagadnienia. Przedsiębiorca nie może zalegać z uregulowaniem zobowiązań publiczno-prawnych do końca trzeciego kwartału dwa tysiące dziewiętnastego roku, chyba że zawarł on umowę z ZUS-em lub otrzymał decyzję Urzędu Skarbowego w sprawie spłaty zadłużenia i terminowo opłaca te zadłużenia. Wobec przedsiębiorcy nie mogą zajść przesłanki do ogłoszenia jego upadłości. I co ważne, o środki z Funduszu Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych mogą się ubiegać, ubiegać tylko przedsiębiorcy, którzy na skutek wystąpienia epidemii COVID dziewiętnaście o, w ich przypadku nastąpił spadek obrotów gospodarczych i którzy zawarli porozumienie z pracownikami w zakresie przestoju ekonomicznego lub obniżenia wymiaru czasu pracy. Czym jest przestój ekonomiczny? Jest to okres niewykonywania pracy przez pracownika z przyczyn niedotyczących tego pracownika, który pozostaje w gotowości do pracy. Natomiast obniżenie wymiaru czasu pracy jest wprowadzane przez przedsiębiorcę niższy wymiar czasu pracy z przyczyn niedotyczących pracownika. Tutaj, jeśli chodzi o właściwy Wojewódzki Urząd Pracy. Wniosek składamy do Wojewódzkiego Urzędu Pracy właściwego ze względu na siedzibę przedsiębiorcy i na tym tle może się pojawić taka, takie pytanie, co zrobić w sytuacji, w której przedsiębiorca jest firmą, która ma ogólnopolski zasięg i lokalnie działają oddziały, które są odrębnymi pracodawcami dla swoich pracowników. Tutaj odpowiedź na to pytanie jakby ustawodawca w przepisach do nas skierował, mówiąc o tym, że właściwy urząd, Wojewódzki Urząd Pracy będzie ten, w którym swoją siedzibę ma przedsiębiorca. W związku z tym w takiej sytuacji, kiedy ma on lokalne oddziały, to i tak składa wniosek do urzędu właściwego ze względu na siedzibę i swojego przedsięwzięcia, swojego, swojej firmy.
I tutaj, żeby taki przykład Państwu przedstawić, to załóżmy, że istnieje taka restauracja, która nazywa się Poznańska Pyra i ona się cieszy bardzo dużym uznaniem Polaków. Ma swoje siedziby, ma swoje lokale nie tylko w Poznaniu, ale również we Wrocławiu, w Warszawie, Białymstoku i Krakowie. Jeżeli taki, taka firma zdecyduje się, czy taki przedsiębiorca zdecyduje się na wsparcie w ramach funduszów z Funduszu Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych, składa jeden wniosek do Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Poznaniu, ponieważ to jest właściwy urząd ze względu na siedzibę przedsiębiorcy. Teraz w skrócie, panoramicznym skrócie chciałabym z Państwem omówić definicję spadku obrotów gospodarczych w, nas, w następstwie wystąpienia COVID dziewiętnaście. Tutaj spadek obrotów definiowany jest jako spadek sprzedaży towarów lub usług w ujęciu ilościowym lub wartościowym i mamy dwie ścieżki liczenia tego spadku. Może być to spadek nie mniejszy niż o piętnaście procent obliczany jako stosunek łącznych obrotów w ciągu dowolnie wskazanych dwóch miesięcy po okresie po pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku do dnia poprzedzającego dzień złożenia wniosku w porównaniu z łącznymi obrotami z analogicznych dwóch miesięcy kalendarzowych w roku poprzednim. Albo może być to spadek obrotów nie mniejszy niż o dwadzieścia pięć procent obliczony jako stosunek obrotów z dowolnie wskazanego miesiąca kalendarzowego przypadającego po dniu pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku do dnia poprzedzającego dzień złożenia wniosku w porównaniu do obrotów z miesiąca poprzedniego i za miesiąc uważa się także trzydzieści kolejno po sobie następujących dni kalendarzowych. Tutaj e, przedstawiam Państwu graficzne ujęcie e, tej definicji, tak żebyśmy mogli e, zobaczyć, jak to e, wygląda. Mm. I tutaj na tym tle może pojawić się pytanie o to, czy pod pojęciem obrotów gospodarczych rozumiemy jedynie sprzedaż towarów i usług, czy także należy do nich wliczyć inne przychody operacyjne i finansowe. I chciałabym zwrócić Państwa uwagę na fakt, że ustawodawca nie wskazał, czy obliczony obrót gospodarczy ustalamy na podstawie ustawy o podatku dochodowym, czy ustawie o podatku V A T. Wydaje się, że do obliczenia wysokości obrotów gospodarczych powinno się przyjąć przychody operacyjne ze sprzedaży towarów, materiałów, produktów i usług, ale także ze zbycia aktywów trwałych. Jakie są konsekwencje porozumienia z pracownikami w zakresie obniżenia wymiaru czasu pracy i przestoju ekonomicznego? Tutaj o szczegóły zachęcam Państwa do, do sięgnięcia do webinaru sprzed dwóch tygodni. Ja tylko powiem, że pracodawca ma prawo obniżyć wymiar czasu pracy o dwadzieścia procent pracownikowi, nie więcej niż do pół etatu. Natomiast pracownik objęty przestojem ekonomicznym będzie uzyskiwał niższe wynagrodzenie, nie może być ono niższe niż pięćdziesiąt procent i nie niższe niż w wysokości minimalnego wynagrodzenia za pracę z uwzględnieniem wymiaru czasu pracy. I na tym tle też mogą się pojawić nowe pytania, na przykład czy można objąć część pracowników przestojem ekonomicznym, część pracowników, dla części pracowników wprowadzić obniżony wymiar czasu pracy, a część załogi w ogóle nie obejmować żadną formą czy żadnym mechanizmem jakby. Tak, i tutaj to pracodawca sam podejmuje decyzję, jaką część pracowników, jaką formą wsparcia chciałby objąć. Nie musi wszystkich pracowników tą formą wsparcia obejmować, zaznacza to po prostu we wniosku, którzy pracownicy będą objęci tym dofinansowaniem. Jeśli chodzi o porozumienie pracodawcy, to porozumienie musi być zawarte z odpowiednią organizacją, w zależności czy taka organizacja w, w firmie funkcjonuje, czy nie. Dla dużych organizacji mówimy tu o organizacjach związkowych, reprezentatywnych. Jeżeli mówimy o małym przedsiębiorcy, który nie ma takich e, organizacji, e, to będziemy tutaj e, mówili o porozumieniu z przedstawicielami pracodaw-, e, pracowników wyłonionymi w trybie przyjętym u danego pracodawcy. I tutaj, jeżeli byłyby trudności w zorganizowaniu wyborów przedstawicieli pracowników, to mogą być to ewentualnie pracownicy uprzednio wybrani dla innych celów przewidzianych w przepisach prawa pracy. Chciałabym zwrócić Państwa uwagę na fakt, że takie porozumienie jest zawierane z przedstawicielami pracowników, którzy nie są wybrani przez pracodawcę, tylko są to faktycznie przedstawiciele pracowników wybrani przez pracowników. Dobrze, jeśli chodzi o treść porozumienia, musi ono określać grupę zawodową, która jest objęta przestojem ekonomicznym lub obniżonym wymiarem czasu pracy, obniżony wymiar czasu pracy oraz okres, na jaki takie rozwiązanie będzie funkcjonować. I ważne jest to, że pracodawca musi w ciągu pięciu dni roboczych od dnia zawarcia porozumienia takie porozumienie dostarczyć do Okręgowego Inspektoru, do Okręgowego Inspektora Pracy. Proszę Państwa, na dzień dzisiejszy z doniesień medialnych wynika, że takich porozumień w Polsce zawarto ponad osiem tysięcy, dokładnie osiem tysięcy dwieście. Tak wynika z wyliczeń inspektorów pracy.
Czy mogę skorzystać ze świadczenia na ochronę miejsca pracy ze środków Funduszu Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych, kiedy przed pandemią moja firma korzystała z pomocy de minimis na finansowanie pensji pracowników? No i tutaj odpowiedź jest jednoznaczna. Ta forma wsparcia nie jest wliczana do pomocy de minimis, w związku z czym wcześniejsze korzystanie z tego typu pomocy nie wyklucza w chwili obecnej możliwości ubiegania się o dofinansowanie na rzecz ochrony miejsc pracy. Teraz chciałabym Państwa zachęcić do skoncentrowania się na tym, jakich informacji potrzebujemy, żeby uzupełnić wniosek, czyli przechodzimy do meritum, ustalając, że możemy się ubiegać o takie dofinansowanie, musimy zgromadzić następujące dokumenty. Przede wszystkim skany, jeśli robimy to w formie elektronicznej, kopie porozumienia z pracownikami oraz wykaz pracowników objętych świadczeniami. To jest wykaz, który pobieramy ze strony praca kropka gov kropka p l i go, uzupełniamy go. Będę dzisiaj opowiadać Państwu o tym, jak uzupełnić ten wykaz, natomiast zrobię to pod koniec dzisiejszego webinarium. A teraz skupimy się na samym uzupełnianiu wniosku. Jeżeli działa pełnomocnik, to będzie potrzebne podpisane pełnomocnictwo i zeskanowane. Dane, które potrzebujemy do uzupełnienia wniosku, obejmują informacje dotyczące przedsiębiorcy, N I P, REGON, dane osób reprezentujących przedsiębiorcę, dane kontaktowe oraz dane takie jak numer <clears throat> rachunku bankowego. Już ustaliliśmy, jaki jest właściwy Wojewódzki Urząd Pracy oraz informacje o spadku obrotów gospodarczych. I z informacji dotyczących obniżonego wymiaru czasu pracy i przestoju ekonomicznego musimy konkretnie zidentyfikować osoby, które będą podlegały tym mechanizmom. Ważne jest, żeby wysyłać dokumenty, jeżeli wysyłamy dokumenty w formie elektronicznej, żeby nie były one pojedyncze pliki, nie były większe niż jeden megabajt, a łączny rozmiar wniosku nie był większy niż dwadzieścia cztery megabajty. I tutaj wchodzimy na portal praca kropka gov kropka p l. Otwiera nam się taki widok i wybieramy tarczę antykryzysową. Następnie wybieramy wniosek o dofinansowanie z Funduszu Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych. Tutaj ważne jest to, że to jest ten, ta ikonka na czerwonym tle i wyświetla nam się taki widok. Tutaj jest taka informacja przed wypełnieniem wniosku, żeby zapoznać się z informacjami przygotowanymi dla wnioskodawców. Proszę Państwa, wybieramy odpowiedni urząd pracy i przechodzimy do edycji wniosku. I w przypadku edytko-, edytowania wniosku to musimy uzupełnić wszystkie te miejsca, które są zaznaczone czerwoną gwiazdką. To są miejsca wymagane. Podajemy dane dotyczące przedsiębiorcy, oznaczamy miejsce wykonywania. Następnie przechodzimy do treści wniosku. I tutaj uzupełniamy tą treść wniosku następującymi danymi. Jakby tak jak we wniosku zwykle się to robi. Wnoszę o przyznanie z Funduszu Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych środków na wypłatę świadczeń. Podajemy datę, od kiedy chcemy o, taki, o takie dofinansowanie się ubiegać. Ważny, ważny komunikat jest taki, że nie może być to data wcześniejsza niż trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego roku, bo od tego czasu zaczęła obowiązywać tarcza antykryzysowa i od tego czasu możemy się o takie finansowanie ubiegać. Zaznaczamy, czy jest to spowodowane przestojem ekonomicznym, czy obniżonym wymiarem czasu pracy. Możemy zaznaczyć obydwie tutaj opcje. Podajemy łączną wnioskowaną kwotę, która de facto będzie wynikać z, z wykazu pracowników. O tym wykazie, jak go uzupełnić, będę opowiadać Państwu na końcu tego webinaru. I podajemy numer konta. Tutaj jeśli chodzi o oświadczenie, to oświadczenie wymaga od nas wypełnienia, uzupełnienia jakby metody, którą stosowaliśmy w zakresie obliczania spadku obrotów gospodarczych. Nie będę szczegółowo przedstawiać elementów takich, takiego oświadczenia. One są, ono jest związane z naszym, z naszym, okej, ono jest związane z, z tym, że możemy ubiegać się o te środki i pamiętajmy o tym, że, że oświadczenie jest składane pod rygorem odpowiedzialności karnej. Załączamy załączniki i praktycznie już możemy podpisywać wniosek. Jeżeli nie mamy konta w module praca kropka gov kropka pl, to je zakładamy, będzie ono nam potrzebne w późniejszych komunikacji z urzędem. I podpisujemy wniosek albo kwalifikowanym podpisem elektronicznym, albo podpisem zaufanym. Teraz przechodzimy do tej części, na którą być może większość z Państwa najbardziej czeka, czyli jak uzupełnić wykaz pracowników uprawnionych do świadczeń wypłacanych z Funduszu Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych. Proszę Państwa, ten, ten plik składa się z trzech zakładek. Pierwsza dotyczy wyliczania spadku obrotów, kolejne dwa dotyczą pracowników objętych przestojem ekonomicznym i pracowników, wobec których zastosowano obniżenie wymiaru czasu pracy. Tutaj mają Państwo widok zakładki dotyczącej wyliczenia spadku obrotów. Należy po prostu w odpowiednie okienka, w odpowiednie komórki wpisać sumę łącznych obrotów czy to z dwóch kolejnych miesięcy, czy z następujących po sobie miesięcy z dwa tysiące dwudziestego roku. W miejscu, gdzie jest czerwona komórka, automatycznie zostanie wyliczony spadek obrotów, a w ostatnim okienku, który tutaj zaznaczyłam czerwonymi strzałkami, wpisujemy dzień, od którego zaczynamy liczyć spadek obrotów gospodarczych. Jako przykład uzupełnionego, uzupełnionych komórek, tu mogą Państwo zobaczyć. Jedna rzecz, która jest bardzo istotna, na którą chcę zwrócić Państwa uwagę. W, te, w tej niebieskiej komórce wylicza nam się automatycznie spadek obrotów gospodarczych. Należy go wpisać później do wniosku, który uzupełniamy. Dobrze, tutaj jest zakładka wskazująca pracowników objętych obniżonym wymiarem czasu pracy lub przestojem ekonomicznym. Spójrzmy, jakich danych od nas wymagają urząd, żebyśmy uzupełnili. Dane osobowe pracownika. Musimy uzupełnić komórkę dotyczącą wymiaru czasu pracy dla pracownika w miesiącu poprzedzającym miesiąc złożenia wniosku, co oznacza, że po prostu normalny wymiar czasu pracy pracownika wpisujemy. Wpisujemy kwotę wynagrodzenia brutto, też taką standardową, nazwijmy to, która jest podana w przeliczeniu na pełen wymiar czasu pracy. Jeżeli nasz pracownik pracuje na przykład na pół etatu, to tutaj wpisujemy wynagrodzenie w przeliczeniu na pełen etat. Wymagane jest od nas podanie wymiaru czasu pracy obniżonego na mocy porozumienia oraz wyliczenie kwoty wynagrodzenia brutto indywidualnie dla danego pracownika po obniżeniu wymiaru czasu pracy i na koniec oznaczamy, czy pracownik był objęty zwolnieniem ze składek Z U S, czy nie. Analogicznie sytuacja wygląda w przypadku pracowników objętych przestojem ekonomicznym. Wpisujemy dane osobowe pracownika, następnie wpisujemy wymiar czasu pracy dla pracownika objętego przestojem ekonomicznym w sytuacji w miesiącu poprzedzającym miesiąc złożenia wniosku, takiej sytuacji normalnej, oraz kwotę wynagrodzenia brutto w miesiącu poprzedzającym miesiąc złożenia wniosku. A zaraz obok podajemy obniżoną kwotę wynagrodzenia brutto indywidualnie dla danego pracownika i ona musi być podana w przeliczeniu na pełen wymiar czasu pracy. No i oznaczamy, czy pracownik objęty był zwolnieniem ze składek Z U S. Następnie, tak jak Państwo widzą, przykładowo uzupełniony formularz, automatycznie wyliczana zostaje łączna wartość dofinansowania. Należy ją wpisać do wniosku. To jest bardzo ważne, żeby te kwoty z załącznika były takie same we wniosku, który uzupełniamy. I tutaj chciałam Państwa poinformować o tym, że portal gazeta wrocławska kropka p l podaje, że w stolicy Dolnego Śląska do, do urzędów pracy wojewódzkich i powiatowych Złożono ponad czterysta sześćdziesiąt wniosków, ale żaden z tych wniosków nie został pozytywnie rozpatrzony i z tego powodu chciałam Państwu powiedzieć o błędach wskazywanych przez podatników, jakie najczęściej się pojawiały we wnioskach, a błędy te dotyczyły różnic, które były podawane we wniosku i w wypełnionym wykazie pracowników. I te różnice dotyczyły zarówno spadku obrotów gospodarczych, jak i wskazywanych kwot dofinansowania. Ważne jest to, że zdarzały się wnioski, które zawierały nieuzupełnione załączniki, czyli wnioskodawca jakby uzupełnił cały wniosek, ale nie wykazywał pracowników objętych tą formą wsparcia, ale również zdarzały się rozbieżności pomiędzy oświadczeniem we wniosku o braku zamiaru korzystania ze zwolnienia ze składek Z U S, a przykładowo zaznaczeniem takiego zwolnienia już w samym wykazie pracowników. Na te rzeczy zwracam Państwa szczególną uwagę, bo wiadomo, że w tej sytuacji czas to pieniądz, więc zależy nam na tym, żeby uzupełnić te wnioski prawidłowo i żeby nie musieć ich następnie uzupełniać braków. Chciałabym w tym miejscu zaprosić Państwa na następne webinarium i to następne webinarium będzie skoncentrowane na Funduszu Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych. Postaram się w trakcie tego webinarium odpowiedzieć na najczęściej zadawane pytania. Dziękuję Państwu za uwagę.